Witam Państwa z podziemnego przejścia turystycznego w Jarosławiu. Spotykamy się w kuchni mieszczańskiej na warsztatach Wypieczecie pierne ciasta. Wielu z Was już na początku może się zastanowić, co to są te pierne ciastka. A mowa o naszych tradycyjnych, popularnych pierników, które każdy z nas niejednokrotnie samo, samemu wypiekał w domu. Skąd określenie pierne? Otóż od tego, że były one bardzo dobrze doprawione, pierne, pieprzne, ale również przyprawami korzennymi. W minionych stuleciach były tak doprawione, że dzisiaj byłoby nam bardzo ciężko zjeść takie pierniki z dużą ilością szafranu, cynamonu, goździków, ale my dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy przepis na takie tradycyjne pierniki w oparciu właśnie o tą recepturę z minionych stuleci, z dużą ilością przypraw korzennych, ale również i z miodem. Na samym początku, jak do przygotowania większości ciast, potrzebujemy mąkę. W tym wypadku potrzebna nam jest półtora szklanki mąki pszennej oraz pół szklanki mąki żytniej. Przesiewamy. Do tego dodajemy miód. Najlepiej, żeby był rozpuszczony. Dalej cukier. Odrobinę mieszamy. Kolejne składniki to soda oraz kakao. I co najważniejsze, również obecnie, ale i w minionych stuleciach, to przyprawy korzenne. Warto tutaj dodać, że Jarosław był jednym z większych importerów przypraw korzennych, więc bardzo dobrze były znane takie przyprawy jak cynamon, goździki, anyż, szafran. A to wszystko zawdzięczano temu, że tutaj odbywały się jedne z największych jarmarków w całej Europie.
Jeżeli chodzi o dodawanie przypraw, to też każdy według uznania. Natomiast jest to ciastko, które dominuje taka przyprawa jak cynamon oraz imbir. A żeby to były pierne ciastka, to warto dodać bardzo dużo imbiru czy też kardamonu. Ale doskonałym dodatkiem jest również gałka muszkatołowa czy też zmielony anyż. Ciasto wyrabiamy. Następnie dodajemy jajko oraz masło. Ostatnim składnikiem, żeby nam się połączyło wszystko, jest ciepłe mleko. I tutaj stopniowo dolewamy. Następnie wyrabiamy już dłońmi. I tak około dziesięciu minut musimy wyrabiać ciasto, żeby uzyskać jednolitą masę. Mamy już gotowe wyrobione ciasto. Teraz ważne, żeby rozwałkować na grubość około półtora centymetra. Musimy również pamiętać, żeby do wałkowania podsypywać ciasto mąką, żeby nam się nie kleiło. I od tego po rozwałkowaniu ciasta będziemy wycinać formy. Zajmujemy się już najprzyjemniejszą częścią, jedną z przyjemniejszych, mianowicie wycinanie wzorów. Jakie mamy dostępne w domu, takie wykorzystamy. My tutaj mamy ciuchcie, mamy serce, ciastka, kwiatek oraz domek. I tak przygotowane pierniki, czyli pierne ciasta, układamy na blaszce wyłożonej papierem. Mamy przygotowaną już jedną porcję ciastek do włożenia do piekarnika, natomiast wykorzystujemy całe ciasto, a nasze ciastka pieczemy w nagrzanym piekarniku do stu osiemdziesięciu stopni, około dziesięć do piętnastu minut, w zależności od tego, jakiej grubości są Wasze pierne ciastka, czyli Wasze pierniki.
Po upieczeniu pierników zabieram się za tą najprzyjemniejszą część, za wspólne dekorowanie. Do pomocy zaprosiliśmy Izę oraz Filipa. Tradycja wypiekania pierników w Jarosławiu sięga wieku szesnastego, siedemnastego, czasów wielkich jarmarków, jakie tutaj się odbywały. Do dzisiaj również jest tradycja w Jarosławiu wypiekania pierników kierowana przez firmę pana Macieja Kuźnierowskiego, któremu serdecznie dziękujemy za pomoc przy nagraniu.